Na terenie Gliwic pojawił się złodziej lub też powiedzmy grupa osób, która dokonała dwóch przestępstw czynem ciągłym. Do jednego z takich zdarzeń doszło w Ligocie Zabrskiej na ulicy Klonowej. Tam pięć samochodów zostało okradzionych z radioodtwarzaczy. Również skradziono dwie nawigacje satelitarne i na ulicy Kujawskiej, czyli w rejonie Politechniki, też pięć samochodów w czynie ciągłym ktoś okradł. Modus operandi, czyli sposób działania sprawcy, jest podobny. Wybicie szybki, niekoniecznie wejście do wnętrza, ale kradzież, wyrwanie radioodtwarzacza. Policjanci z trzeciego komisariatu i z komisariatu piątego prowadzą czynności operacyjne, które mają za zadanie doprowadzić do wykrycia i ujęcia tego sprawcy. Można jedynie wstępnie powiedzieć tak, że jest to osoba albo młodociana, niedoświadczona jeszcze w tym światku przestępczym, albo też osoba, która wyszła z więzienia i która jeszcze działa na zasadzie metod z lat dziewięćdziesiątych, kiedy to kradzieże radioodtwarzaczy były sprawą nagminną. Obecnie, jak wiemy, radioodtwarzacze są wyposażeniem standardowym każdego samochodu nowo nabywanego w salonie, czy też sprowadzonego z zachodu. I tak naprawdę tutaj problem polega na tym, że musi być odbiorca skradzionego przedmiotu i jeżeli są odbiorcy, to są też przestępstwa. W tej sytuacji tutaj właśnie jesteśmy dosyć zdziwieni, ponieważ od dłuższego czasu już to było przestępstwo gasnące, czyli po prostu nie było odbiorców, nie było paserów, którzy kupowali tego typu kradziony sprzęt. No jednakże tutaj widać, że ktoś się rozpędził, być może narobił wiele szkód i niekoniecznie znajdzie na to, na ten sprzęt odbiorców. Na terenie naszego miasta, tutaj powiatu, praktycznie zawsze dochodzi do jakichś przestępstw, właśnie kradzieży z włamaniami do samochodów. To nie jest tak, że tego typu zjawisk nie ma, one są. Złodzieje kradną przedmioty pozostawiane najczęściej drogie w samochodach, bo bywają sytuacje kuriozalne, ludzie pozostawiają kilkanaście, nawet kilkadziesiąt tysięcy ktoś w portfelu zostawił na podszybiu i <laughs> oczekiwał, że rano przyjdzie i w samochodzie dalej te przedmioty będą. Laptopy pozostawiane na siedzeniach, torebki, to wszystko kusi złodzieja. Dlatego też my apelujemy zawsze do osób, aby pamiętały, aby nie stwarzać przekonania w złodzieju, że w samochodzie coś się znajduje, bo nawet ślad po przylepcu od G P S-a powoduje, że sprawca domniemuje, że w schowku prawdopodobnie to urządzonko będzie.